W tym tygodniu kluczowym wydarzeniem dla złotego będzie posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej. W zasadzie nie oczekuje się zmian w poziomie stóp procentowych. To się tłumaczy tym, że inflacja w Polsce chwilowo wyhamowała wyraźne spadki i członkowie Rady będą zwlekać z podwyżką do wiosny. Tutaj w marcu poznamy nową projekcję inflacyjną, która może pokazać właśnie, jaka będzie przestrzeń do takich obniżek stóp w tym roku. W tym względzie rynek jest nieco podzielony. Wskazuje się, że niektórzy wskazują na tylko dwie obniżki w tym roku, niektórzy na cztery. No zobaczymy po prostu, jak to będzie wyglądało za jakiś czas. Więc w krótkim okresie wpływ na złotego będą mieć wydarzenia globalne, a tutaj widać, że dolar zaczyna iść, czy zaczyna iść w siłę. To wynika z tego, że dane, które napływają z U S A, dane z rynku pracy wypadły nieźle i to wszystko powoduje, że rynek zaczyna nieco zmieniać swoje nastawienie co do skali obniżek stóp procentowych przez Fed, tych oczekiwanych w tym roku obniżek. Na razie mamy podtrzymanie założenia, że do pierwszego ruchu w U S A dojdzie dwudziestego marca, chociaż prawdopodobieństwo takiego scenariusza spadło do sześćdziesięciu czterech procent z powyżej siedemdziesięciu procent w zeszłym tygodniu. I najbliższe dane o inflacji, które poznamy w czwartek, o inflacji za grudzień, mogą w tym względzie być bardzo ważne, bo one mogą właśnie przełożyć się na oczekiwania co do ruchu Fed w marcu w stronę tego, że one będą jeszcze mniejsze, tak? Czyli jeżeli rynek zacznie przesuwać się z marca na, nie wiem, maj, nawet czerwiec, to w tym momencie dolar może być mocniejszy i to może wszystko powodować, że złoty będzie u nas słabszy, więc myślę, że dolar ma szansę powrócić powyżej poziomu cztery zero w tym tygodniu, a euro ma w okolice cztery trzydzieści dziewięć.